Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Kamil Stoch po sobotnich zawodach w Sapporo. Generalny wniosek jest jaki?
Wniosek jest, powiedziałbym, pozytywny, bo no, dzisiaj starałem się po prostu zrealizować pewne zadania, które miałem przed tym konkursem. I w dużej mierze udało mi się to zrobić, bo technicznie te skoki były dobre, brakowało trochę takiej swobody, więcej takiej pewności, ale no, mam świadomość, że to jest pewien proces, w którym teraz jestem i żeby mieć taką pełną swobodę i pełną energię w tych skokach, no trzeba po prostu oddawać więcej dobrych skoków. Ale uważam, że takie skoki jak dzisiaj, no, to jest dobra baza i dobry początek, żeby w przyszłości takie skoki oddawać.
Jeżeli Okurayama, to i warunki. Jak u Ciebie było w powietrzu dzisiaj?
Było ok, stabilnie przede wszystkim i dzięki temu miałem właśnie dobre... Podobało mi się właśnie w locie, bo byłem właśnie stabilny i też dobrze dochodziło mi się do lądowania.
Widzę zmianę mentalną, że akceptujesz miejsce 22, 20, 19, etc. Dlaczego tak jest? Co się zmieniło?
No bo do tej pory nic się nie chciało zmienić. To jak to się mówi, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. I myślę, że taka akceptacja tego, gdzie teraz jestem, to co teraz mam, no jest jakby takim też dobrym punktem zaczepienia, żeby można stworzyć taką bazę, zbudować pewien fundament, z którego można później coś zrobić więcej.
Powtarzalność to jest coś, co się pojawia, czy to jest jeszcze dalekie?
Tak, powtarzalność to jest dobre słowo. Właśnie temu dzisiaj jestem zadowolony po konkursie z tego, że ten konkurs był dla mnie równy, te skoki były solidne i na tym chcę po prostu budować coś lepszego.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.